Czy ty myślisz, że nasze społeczeństwo, bo właśnie tak e, słucham tego, co mówisz, e, że nigdy nie jesteśmy wystarczająco dobre, szczególnie wy, osoby na, na świeczniku, i tutaj może też przytoczę ostatnią sytuację ze zdjęciem, na którym była też Małgosia Rozenek i, i, i też bardzo dużo negatywnych komentarzy, że się poprawia.
Mhm. Mhm.
I tak jak mówisz, jak ktoś się nie poprawia, to źle, że się nie poprawia.
Ale ja tego nie rozumiem w ogóle. Gośka wygląda po prostu świetnie, robi co chce, płaci za to i jest z tym szczęśliwa. I, i do cholery jasnej nie oszukuje nikogo, bo znowu, bo to jest jeszcze kolejna rzecz, bo jeżeli ktoś robi jakieś pewne rzeczy, na, na następnie idzie i mówi, słuchajcie, to dzięki takiemu suplementowi to się wydarzyło, to to jest szkodliwe, to to jest absolutnie rzecz, którą należy piętnować, bo to jest po prostu kłamstwo. Natomiast jeżeli ktoś podoba mu się, w jaki sposób wygląda i robi sobie jakiekolwiek zabiegi, mi to nic nie robi. Ludzie, czy tobie to coś robi, czy komukolwiek, czy ona zrobiła krzywdę, jakby no, w ogóle nie rozumiem tego. Mi się to nie mieści w głowie, ja mam za małą głowę, to, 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 żeby to pomieścić, że ktokolwiek może zajmować swój czas w ogóle myśleniem na temat wyglądu Gosi Rozenek. Znaczy, rozumiesz, ja, moje myśli na temat Gosi Rozenek są następujące. Gośka, świetnie wyglądasz, fantastycznie wyglądasz, co u ciebie, jak ci się robiło ten ostatni program? Było świetnie, koniec. Rozumiesz, no i, i nie, nie rozumiem, żeby w ogóle poświęcać swój czas, żeby analizować rzeczy w wyglądzie innych ludzi.
Mhm.
To, to są bardzo szybkie sytuacje. Możesz, możesz wymienić, e, e, rozumiesz, o kurczę, ktoś przytył, o kurczę, ktoś schudł, bo to też jest normalne. To jest całkowicie normalne, ale analizować potem sytuację, myśleć, ale okropnie wygląda, ale jest wstrętna, ale jest taka. Boże święty, w ogóle rzucę, zaśmiecam wtedy siebie e, takimi rzeczami. I ja z tym walczę, całkowicie ci powiem serio. Bardzo często gdzieś idę po ulicy i sobie widzę, jakaś laska idzie k***a na wierzchu. Moje pierwsze myślenie jest takie, co w ogóle ona się ubrała? A potem sobie myślę, Szelągowska, co, co cię to obchodzi po pierwsze? Co ci to przeszkadza? I, w te, i za chwilę sobie myślę, kurde, zarąbiście, że laska się tak mogła ubrać. Zarąbiście miała taki pomysł, podoba się sobie świetnie. Rozumiesz?
Mhm.
To jest fantastyczne, jak idziesz właśnie, czy jesteś w Hiszpanii, czy we Włoszech, czy gdzieś i widzisz młode dziewczyny, które mają lekką nadwagę i które na przykład mają krótkie bluzeczki i wystają im brzuchy. I na początku sobie myślisz, Jezu, jak mogła wystawić brzuch, a potem sobie myślisz, Boże, ze wzruszeniem, jaki to jest wspaniały świat. Co to jest, że ja jestem od dzieciństwa wychowywana w jakimś kulcie płaskiego brzucha. Kobiety nie miewają płaskich brzuchów. Ty jesteś super szczupła i wysportowana, masz płaski brzuch, masz brzuch różny w zależności od dnia cyklu. My nie mamy czegoś takiego. Ćwiczenia na płaski brzuch. Co to jest za debilizm w ogóle? Wiesz, po prostu ćwiczymy cały czas, wciągnij brzuch, wciągnij brzuch. Dlaczego mam wciągać brzuch? Mój brzuch nie chce być wciągnięty. To są jakieś takie rzeczy, które myślę, że możemy zmienić, ale znowu bez hipokryzji. Jeżeli dajemy sobie prawo <laughs> do tego, żeby pokazywać rozstępy, celulit i inne rzeczy, które do tej pory miałyśmy zakrywać.
To dlaczego piętnujemy kogoś, kto z własnej woli poprawia sobie rzeczy i komu się podobają, nie wiem, no inne rzeczy niż nam. Odpijmy się od siebie nawzajem też. Tak sobie myślę.
Mi się na przykład podoba to, że Gosia mówi o tym wszystkim tak otwarcie, tak jak wspomniałaś.
Ale to jest świetne i mówi o tym, ale mogłaby też nie mówić, bo to jest jej wybór. Rozumiesz, o co chodzi?
Mhm.
To właśnie chodzi o to, żeby to była wolność w człowieku. Ja nie, nie rozumiem tego, nie mieści mi się to w głowie. Naprawdę.